Proszę Państwa, umówiłem się na dwie prezentacje w tym samym budynku, ha, ale dwóch, dwóch innych ludzi. Jakub. Jakub chce być jak ja, a wiemy, że to nie zawsze wychodzi każdemu na dobre. Już pełno takich było, co próbowało. Jakub będzie parodią parodii, więc jest wysoko zawieszona poprzeczka. Się w ogóle nie stresuję, jesteś bezczelny. Bierz winogrona, patrz ile dostałem, muszę to wszystko rozdać biednym, bierz. Byliśmy przed chwilą pod dwójką?
Serio?
No.
W tym samym bloku? Bo tutaj cały blok praktycznie był ten, fliperzy pokupowali.
Tak, yy, dwa pier... Ty słuchaj, bo mówią, że ty mnie parodiujesz. To nieprawda.
Tak?
Chłopie, wiesz ile ja sprzedaję, ja już nie wiem gdzie, gdzie ręce wsadzić.
Ale...
Nie, nie dawaj mi już winogrona, wystarczy. Jakub, dawaj.
Jesteś w Poznaniu, kurwa.
Kurde, pozna...
Z pyrami masz chodzić, a nie z winogrodem. Wizytuwa.
Wariacie, jak pyra, to tylko taka. Dziabniemy se. Puh, dobra, lecimy z pyrami, dawaj. Ty, aż mi się aparat dolny, bo ja miałem aparat pięć lat i aż mi się to wszystko podpinało. A surowych nie można żreć, nie? Product placement, ziemniaki polskie, jak chcecie wejść ze mną w współpracę, no to śmiało. Metraż jeszcze raz powtórz.
No bo to jest wasza reklama. sześćdziesiąt siedem dziewięć.
sześćdziesiąt siedem dziewięć, jak u tamtego, czynsz dziewięćset pięćdziesiąt złotych.
Yy, tak.
I jaka cena tego?
osiem dziewięć osiem. I dwa, dwa miejsca postojowe plus komórka, a tu dodatkowo stuwa.
osiem dziewięć osiem. Dawaj, ty sam tu się kładź, Jakub pewnie, no i pięknie, no pięknie, i kurde, chłopie, ty se tu zostajesz, trzymaj pyrę. My jeszcze lecimy tam sobie zobaczyć, a tu jest... <laughs> Tu jest jakiś balkon, czy nie?
No później ci pokażę.
Później, nie kuś tygrysie.
Teraz odpoczywam.
Dobra, ty, ale tutaj jaka boazeria, jakie lampy, jakie wszystko. Nie, operator, myślę, że to jest ostatnie nagranie. My z Jakubem musimy intensywnie popracować.
Druga sypialnia.
Ja tego nie robię.
Racja.
I balkon, wyjście.
Tu jeszcze balkonu nie ma.
Grunwaldzka dwieście czterdzieści.
Grunwaldzka dwieście czterdzieści.
Zajebisty.
Pomiędzy fajnymi punktami, czyli cmentarz i stadion Bułgarska.
Zajebisty płaszczyk. Cmentarz i stadion. Ty, operator, mówiłem ci, że cię fajne miejsce dzisiaj zabiorę? On się bał, że będę go bluzgał na tym nagraniu. To będzie wyjątkowe nagranie, gdzie nie będę zwracał na ciebie uwagi. Chodź. Czy homestaging działa?
Działa. Słuchajcie, nawet jakbyście chcieli, to to zostanie. Jest gotowe, tylko słuchaj, musisz sobie pyrki ugotować.
Pyry zaraz ugotuję. A czy, czy to nie jest tak, że ten homestaging to jest o kant dupy rozbić, tylko liczy się cena?
No ale to widzisz, wizualizujesz sobie od razu, że tu musisz usiąść, tu zjeść i tak dalej.
No tak.
No. Także mega to pomaga, podbija to jakby tutaj też wartość.
Właśnie. Kurde, bo ja w to nie wierzę, ale to działa?
No działa. No wyobraź sobie, że miałbyś sprzedać takie puste mieszkanie, to dużo gorzej idzie, nie? A wiecie, jaki Poznań jest najlepszy? Bo my mamy centrum w środku.
Wiem. Nocą, nocą! Nie? Jaki jest najlepszy?
Nie, mamy pośrednie mamy centrum w środku i wszystkie dzielnice są dookoła. Praktycznie z każdej dzielnicy dojeżdżasz w takim samym momencie, znaczy czasie do centrum.
Ale to nie jest w każdym większym mieście, tak? Złoto czy miedź?
No jak, jak myślisz?
Miedź.
No co ty?
Złoto?
No raczej.
Co ty?
Przecież my w Poznaniu nie oszczędzamy. I nie jesteśmy z Knerusy.
Ja wiem. Widziałem wasze auta, czym wy jeździcie. Czym przyjechałeś? Wy...
To ci zaraz pokażę.
Wy... Tym telewizorem to żeś się wygłupił na maksa już. O, Jakub.
Panie, panie, to nie jest telewizor.
A.
Dotknij jak grzeje.
O kurwa, bo ja
Tu można ziemniaki z ogniska człowieku robić.
Stary, robimy to, robimy to!
<laughs> Po to to kupiłem.
Tylko nikt Jakubowi nie powiedział, że nie wolno urządzać ogniska w bloku, ale takie małe faux pas nikt nie sprawdzi. Ty, a ty wyglądasz jak Elvis, Polish Elvis Presley.
Tak?
Tak, a ja jak polska Madonna. Idziemy teraz na balkon.
Pasujemy do siebie. Ale nie wiem, czy to jest dobre.
No i tu, proszę Państwa, będziemy powoli kończyć. Jaki tam mamy timing na naszym tym?
piętnaście minut.
piętnaście minut, to jeszcze nie będziemy kończyć. Posłuchaj mnie teraz uważnie. Do hali lecimy. Co jest w hali?
Mhm. Samochodem. Dobre, nie?
Dobra, chodź. Mam nadzieję, że przyjechałeś jakimś shitem. Jak masz Lamborghini, to cię nienawidzę.
Stary, nie wiem, czy jesteś na to gotowy.
A Matiz jest twój?
No... Clio, a nie Matiz.
To jest twoje?
No, zajebiste auto.
Stary, to ja już do ciebie w ogóle nie mam złości. Mi jest teraz ciebie po ludzku najzwyczajniej szkoda. Ty tym przyjechałeś? Czym wam płacą? Pyrami?
Nie no, tak na poważnie to tamto.
Nie. No, od, odpal. Jak ty to włączysz...
Dobra, żartowałem. Ten.
O, Jakub.
Ty, ale też nie jest byle co, Mini Cooper S.
Nie! Jezu, Jakub, jak tyś mi teraz humor poprawił. Je, chwała Bogu, kurde, ja się bałem, że ty masz już Porszaka. Przecież ja bym poszedł z torbami. Ja lubię robić z siebie idiotę, ale być lepszym od innych.
Chciałbym mieć, ale...
A w tym wypadku wypadłbym gorzej. Tu jesteśmy jeszcze na równi. Wiesz, jak gdybym z ego na realiów spadł, to bym się zabił.
Jest jeszcze kilka innych, ale... Następnym razem nie zostawiamy, wiesz, wszystko na jeden materiał, to szkoda, tak się wystrzeliwać.
Dobra, Jakub, bardzo ci dziękuję. To my lecimy teraz na trzydzieści trzy mieszkanie. E, tyle od nas. Jakub z jakiego biura?
Szark nieruchomości.
Szark Nieruchomości. To jest rekin, to jest rekin wśród pośredników.
Wśród płotek.
Wśród płotek, więc proszę bardzo, płotka ci teraz tu daje winogronka. Robimy pojednanie. Możesz mnie parodiować, zgadzam się na wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.